Witam Państwa dzisiaj w niecodzienny sposób. Obok mnie jest kwota 2 300 000 złotych. Dlaczego o niej mówię? Dlatego o niej mówię, ponieważ w tym roku, jeśli nie zrobimy nic ze stawkami opłat za śmieci, ta cała kwota zostanie zmarnowana i niewykorzystana. Warto sobie powiedzieć, że te ceny opłat i całego systemu rosną bardzo drastycznie. Jeszcze w roku 2019 dopłaciliśmy do tego całego systemu 700 tysięcy złotych, 2020 1 100 000. No a teraz, jeśli nic nie zrobimy ze stawkami, będzie to kwota 2 300 000 złotych. To, co myśmy zrobili w tym czasie, to bardzo uszczelniliśmy nasz system, ponieważ aż 1200 nowych deklaracji śmieciowych się pojawiło. Podpisaliśmy też umowę dwuletnią na odbiór tych odpadów, natomiast drastycznie wzrosły stawki na instalacji w Hryniewiczach. Liczę na to, że tutaj Rada Miejska dojdzie do pewnej dojrzałości, jeśli chodzi o kształtowanie naszych finansów, ponieważ budżet gminy to jest budżet nas wszystkich. Z tego budżetu wykonujemy ulice, budujemy chodniki, stawiamy oświetlenie. Ten budżet należy do nas wszystkich i taki ubytek w postaci 2 300 000 złotych to jest kilka ulic mniej, których no niestety nie wykonamy, kilka chodników mniej, kilkaset lamp mniej rok do roku. I też mam przy sobie te pieniądze, bo chcę Państwu pokazać, co można za te pieniądze zrobić. Można zrobić naprawdę wiele pożytecznych i potrzebnych społecznie rzeczy. Przykładowo 100 tysięcy złotych moglibyśmy przeznaczyć na to, aby lepiej zadbać o naszą młodzież poprzez stypendia dla najzdolniejszej młodzieży. 400 tysięcy złotych moglibyśmy przeznaczyć na wsparcie rodzin, które decydują się na posiadanie potomstwa i wesprzeć każdą rodzinę, która od 1 stycznia zdecyduje się na posiadanie dziecka. Kolejne 100 tysięcy złotych moglibyśmy przeznaczyć na walkę ze smogiem i na to, żeby poprawiać jakość energetyczną naszych domostw, na programy wymiany kotłów. Kolejne 100 tysięcy złotych moglibyśmy przeznaczyć na świadczenia opiekuńcze dla osób, które tego najbardziej potrzebują. Kolejne 160 tysięcy złotych moglibyśmy przeznaczyć na program osłonowy, który zapobiegłby podwyżkom osobom, które mają najniższy dochód w gospodarstwie, mieszkają samotnie i są już w wieku ponad 60 lat.
Pozostałe tutaj pieniądze możemy także przeznaczyć na ważne dla nas inwestycje. Możemy za 300 tysięcy złotych wybudować osiedlową drogę w Kostce Brukowej. Za 2 miliony 300 tysięcy złotych moglibyśmy takich dróg wybudować 7. Około 100-150 tysięcy złotych jest to koszt budowy chodnika. Przy kwocie 2 miliona 300 tysięcy złotych moglibyśmy takich chodników wybudować 14. Kolejne pół miliona złotych jest to wartość budżetu obywatelskiego, który chciałbym, żeby właśnie tyle w kolejnej edycji wynosił. Budżetu, który jest potrzebny dla Państwa. To są inwestycje, które sami wybieracie i sami wskazujecie. Warto też dodać, że tak naprawdę ta kwota 2 milionów 300 tysięcy złotych, o której rozmawiamy, jest to więcej niż wydaliśmy do tej pory na wszystkie edycje budżetów obywatelskich w historii gminy Wasilków. Kolejne zaś 330 tysięcy złotych to przyszłoroczna wartość budżetu sołeckiego. Kwota 2 milionów 300 tysięcy złotych jest wyższa niż 6 ostatnich budżetów sołeckich, które jako gmina Wasilków zrealizowaliśmy. Drodzy Państwo, chciałbym uniknąć sytuacji, w której te 2 miliony 300 tysięcy złotych, które należy do Was, bo to jest budżet nas wszystkich, chciałbym uniknąć sytuacji, w której te 2 miliony 300 tysięcy trafi do kosza, ponieważ jesteśmy gminą dynamiczną, w której wciąż jest mnóstwo potrzeb, mnóstwo inwestycji do wykonania. Mi zależy też, żeby inwestować w Was, w ludzi, a nie inwestować w śmieci. Dlatego mam nadzieję, że unikniemy sytuacji, w której te 2 miliony 300 tysięcy trafi do kosza, ponieważ jest to zbyt duża kwota. Liczę na odpowiedzialność, współodpowiedzialność Rady Miejskiej za nasze finanse i na to, że te pieniądze będziemy mogli zainwestować w najbardziej potrzebujących, w zdolną młodzież, w osoby, które potrzebują świadczeń opiekuńczych, a także w jakże potrzebne nam wszystkim inwestycje na terenie gminy Wasilków.